Siemaneczko, witam was serdecznie. <laughs> Lubię wracać tam, gdzie byłem, jak śpiewał Zbysiu Wodecki. No i wróciłem, słuchajcie, na te tereny. Byłem tu, kurczę, wrzesień, październik, w kukurydzy. No i przyszedł czas na las. Chociaż Eurotekiem sporo tutaj śmigałem, to pomyślałem sobie, że wrócę, poprawię. No i kurczę, zdziwiony jestem, bo bardzo dużo sygnałów. Jak na razie nic specjalnego, kilka łusek. Eee, dwa pociski ołowiane, kurczę, ale zimno. Ale jest coś sporego, nie? Jest spory krążek, nie mam pojęcia, co to jest. Moneta? Moneta. <laughs> Perelek. Kopernik chyba, tak? Dyszka. Dyszka z Kopernikiem. Nie, to chyba nie jest Kopernik, to jest Mickiewicz. Panie, pewnie, że tak. Dyszka z Mickiewiczem. Na początek. Fajny, spory moniak. No i zobaczymy, co tu dziś będzie. Liczę na jakieś boratynki. No i co, nie przedłużam. Zobaczymy. No i słuchajcie, kurczę. Słabowo, sporo, sporo jakichś takich blaszek porozrzucanych po lesie. Nic specjalnego. Trzy plomby. Trzy plomby, ale to też bez szału. Jedna solna, a dwie, no to w miarę czytelna, ta zmiażdżona. Kuleczka. No i gaciak. I teraz coś mamy. Moneta.
Czy nie moneta? Moneta. <laughs> Patrzcie to. Już się morda cieszy. Jest srebro. Zobaczcie. Silver groszek. No nie do wiary. To jest druga moneta dziś. I wpada sreberko. tysiąc osiemset dwadzieścia. dwadzieścia chyba cztery. No i pięknie. Nie ma, nie ma tych sygnałów i nagle srebereczko. No i super. No i super. Tak mówię, sporo śmiecia. Teren mocno przechodzony już przez, przez Euroteka kilka lat wstecz. No ale jeszcze coś pada, jeszcze coś pada. Słuchajcie, jest fancior. Część klamerki pruskiej. No, coś takiego. No i obok jest jeszcze sygnał. Zobaczymy, ale chociaż kurczę, tak średnio, średnio ten sygnał mi się podoba. Chociaż osiemdziesiąt cztery, ale dobra, kopnę go i zobaczymy. No niestety w tamtym dołku kuleczka. Kuleczka z muszkietu, ale obok całkiem niedaleko jest kolejna krągłość. Aluminium. Ale to chyba... Tak, to nie będzie P R L. pięćdziesiąt feningów zapewne. Trzecia Rzesza. Ale strasznie oblepiona. A, nie będę się męczył. pięćdziesiątka, sto procent. Widać tutaj po napisach w otoku, że Trzecia Rzesza. No, tam był ten grosik teraźniejszy. No i całkiem niedaleko sygnał. Wyskoczyła moneta. Dwójeczka. Tym razem dwa feningi. Cesarstwo Niemieckie. Kolejna monetka, przypuszczam, że znów będzie cesarstwo. Tak, kolejna chyba dwójka. Nie, co to jest? A, proszę, Austro-Węgry.
Jakiś krajcarek chyba. No, tysiąc osiemset pięćdziesiąt, sześćdziesiąt. No, trafiłem tutaj, trafiały się. Austria trafiała się. No tak, jest jedyneczka. Jeden krajcar, cruiser, nie wiem. Często te monetki nie występują, ale... No, całkiem, całkiem, doczyszczę. I wrzucę fotkę. Fajnie. Coś innego, bo przypuszczałem, że, że znów cesarstwo. No i co to? No jest kolejna moneta. Co to będzie? Co to będzie? No proszę, jaki urodzaj. Królestwo Polskie jest grosik. Heh. Super, ale kurczę, strasznie. Strasznie wytarty. Ale jest zarys orła dwugłowego. sto procent grosz. Królestwo Polskie. Spróbuję doczyścić, wrzucę wam fotę. Ale tutaj rewelacji chyba z niego nie będzie. Zauważyłem, że sporo tu ceramiki przy okazji się kopie. Zresztą tu już wcześniej sporo tej ceramiki wchodziło. Ale zobaczcie to, jaki kamyczek śmieszny. No ciekawie wygląda. Jakby kurczę go ktoś próbował ugryźć. <laughs> Fajne takie ślaczki. Zabieram go, kurczę. Fajny. No i co? Coś w grudce jest. Guzik chyba. Czy to nie guzik? Guzik. O, jest łóżko nawet. No, fajny. Ucho jest. O, doczyszczę, wrzucę wam fotę. Jest w końcu jakaś mała monetka. Czyżby boratyneczka? Kurczę, co to jest? A, boratynka. Jest boratynka, widzę Kazia. O, całkiem, całkiem. Nie wytarta. Widać ślepowron. Także boratyneczka koronna. No fajnie. No i kolejny całkiem fajny sygnał.
osiem sześć, osiem osiem. Zobaczymy. Sporo kulek ogólnie z muszkietu. Chyba z sześć sztuk już wykopałem. Kurczę, muszę na szpadel uważać, bo zobaczcie. <laughs> Kiedy to było? Ostatnio chyba jak byłem, próbowałem na polu go wbić. No i kurczę, przekrzywił się. Twarda gleba. Dobra, zobaczymy. Wyszło coś, osiemdziesiąt sześć. O, medaliczek. Spoko. Jest bozia aluminiowa. No, już tył troszeczkę zaczął się utleniać. Ale z przodu całkiem, całkiem. Doczyszczę, wrzucę wam fotę. No kurczę, wydaje mi się, <laughs> że będzie coś pięknego. Że będzie chyba zdobienie końskie, tak czy nie? Zdobienie z uprzęży. No pewnie. Jest konik piękny. Zobaczcie. Cynkowe, jest pęknięte, ale, ale super fancior. Dobrze, że wyszło w całości. Chociaż widać ten cynk. To jest chyba cynk, ale dosyć, dosyć ciężkawy. Może jakiś stop z ołowiem. No fajny fancior, fajny. Podoba mi się. A, słuchajcie, coraz mniej tych sygnałków. Taki modnik tutaj jest niedaleko. Chyba się przejdę z ciekawości zobaczyć. Ale zobaczymy. Strasznie ciężko tutaj się kopie właśnie przez te dziadostwo pnące się po drzewach. No widzicie sami. Strasznie dużo to ma korzeni. Ale warto się pomęczyć. Fajny fancior. No całkiem niedaleko tego zdobionka końskiego. Słabiutki sygnał. A tutaj sławne pole kukurydzy. <laughs> Pamiętacie sierpień, lipiec? To właśnie tutaj.
Poletko nie zaorane nawet jeszcze. I co my mamy? <laughs> Nie wierzę, będzie jakieś sreberko piękne. A jakże. Chociaż... No, powiem wam, nie wiem. Teraz może być to jakiś liczman. Jakiś żetonik. Czekajcie, dajcie mi chwilę, przeczyszczę to delikatnie nawilżę i zobaczymy, ale wydaje mi się, że to chyba miedziak jednak. Ale coś ciekawego. No i co, delikatnie to nawilżyłem, nic tutaj. Żadnych szczegółów niestety nie widzę. Ta jedna strona strasznie sterana. I nie jestem pewien, czy to jest miedziak, czy sreberko. No strasznie cieniutkie. Strasznie cienka blaszka. No może być coś ciekawego. Chociaż kurczę, przypuszczam, że może być to jednak jakiś liczman. Kolejny piękny sygnał fajnej scenerii. Zobaczymy, czy uda nam się to podjąć na żywo. siedem osiem, siedem dziewięć, przypuszczam, że monetka. Ale ciężko się tu kopie. Koguty pieją. Blisko zabudowania. Dobra, zobaczymy. Coś wyszło i strasznie mocno wali. Chyba już widzę nawet, chyba plomba. Pewnie, że tak. Pruska plomba będzie. Solna. No, jest orzełek. No jest taki słaby sygnał dziewięćdziesiąt. No, spróbujemy to podjąć. Nie wiem, czy wspominałem, ale to boratyneczka pierwsza. To falsik bardzo ładny. Pierwsza, no. Jedną tylko wykopałem dzisiaj. No, zobaczymy tutaj. Ładny sygnał osiem sześć. Tej, kolejna moneta.
Boratynka. Jest kolejna boratyneczka. To już będzie litewska, widać. Widać zarys pogoni. Jestem już tuż, tuż <laughs> obok modniczka. Najlepsze jest to, że jest dołeczek, ktoś tu kopał. No może i ja nawet, chociaż ja tak staram się bardziej zasypywać te dołki. No zobaczcie, obok jest coś sporego. Jest spora krągłość, chociaż sygnał nie był za fajny. Także przypuszczam, że perelek. Ale stan jaki fajny. Tak. Co tym razem? Czekajcie, przetrę to trochę. Ale zajechana strasznie, nic nie widzę, ale chyba nowotko. Co to jest? tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty dziewiąty. Kurczę, pozdrawiam. Mój rocznik. Ale co to za moneta, bo ja nie kojarzę. pięćset złotych. pięćset złotych. Ale co na tej pięćsetce jest? No dobrze widzę. pięćset złotych. Czy pięćdziesiąt? <laughs> Nie wiem, ale strasznie zajechana. Dodam wam fotę. No jestem. Ile? dwieście metrów od modnika. Zobaczymy, on był czesany mocno. Ale kilka fajnych rzeczy wpadło tym modniczku. Zobaczymy. Coś tu jest. Monetka. Ale piękna. Ha! Boratynka widzę już, ale cudna. Zobaczcie. Cudeńko. No jak z szuflady. Boratynka litewska, tysiąc sześćset sześćdziesiąty piąty rok, zobaczcie. No jest super stan. Jest przepiękna. No i wpada kolejna boratynka. Już spojrzałem. Ta będzie koronna. Jest trochę wytarta, ale widać zarys ślepowronu. Taki kawałek łączki przed młodnikiem. Ktoś sobie widać jakąś <laughs> stację robił. No i sygnał.
Wpada złotówa, jakaś świeża. osiemdziesiąty, no osiemdziesiąty ósmy. No i pokręcę się tu chwilkę. Tam głębiej nie ma co wchodzić w środek, bo kurczę, próbowałem kopać, to już, zobaczcie. Szpadel na granicy. <laughs> Na granicy rozwalenia. Także tutaj bliżej lasu się pokręcę, no i jeszcze na chwilę w ten młodnik z ciekawości. Słuchajcie, jestem na skraju młodniczka, tutaj już <laughs> ziemia, kamień prawie. Ale jakoś się dokopałem. I zobaczcie, jest coś pięknego. Wydaje mi się, że chyba zapięcie od książki. No. Mały, fajny fancik. Wiem, że już trafiłem podobny. No, coś pięknego. Doczyszczę i wrzucę wam fotkę. Fajny fancik, tylko tu ziemia już niestety kamień. Tam jest taki jeszcze kawałek lasku. Ale nie wiem, czy mi czasu starczy, żeby tam iść. Może się tu jeszcze pokręcę. Bo w środku młodnika niestety sporo tych śmieciuchów. No, coś takiego. Słuchajcie, wlazłem do takiego kawałka lasu. Nigdy tu nie byłem, zawsze byłem tu ciekawy tego miejsca. Aż do dziś jestem. No i słuchajcie, chyba trzeci sygnał. Jest coś małego. I teraz pytanie, czy to jest miedziak? A, myślałem, że będzie sreberko, bo taka cieniutka blaszka to... A to tylko szeląg sasa. Tak czy nie? No pewnie. Zmyliła mnie tutaj grubość monety. Myślałem, że jakieś srebereczko. No ale fajnie, jest monetka. Pokręcimy się tu chwilę. Zrobiłem może z dwa metry. Kolejny sygnał, kolejna mała moneta. Kurczę, teren nie jest za duży, ale wydaje mi się, że tutaj sporo wpadnie. Strasznie oblepiony krążek. Ciężko mi tu teraz nie jest. Boratynka, Jan Kazimierz. Ale straszny stan. No kurczę, muszę wam przyznać, że tu sporo sygnałków fajnych. Przed chwilką Fening, Cesarstwo i kolejna moneta. Już spojrzałem. Tym razem Prusak. I to chyba będzie ostatni fancik. tysiąc osiemset czterdzieści sześć. Zostawię sobie ten kawałek lasu na następny wypad. No za dużo nie ma tutaj terenu, ale wydaje mi się, że chyba nikogo tu nie było. Taki fajny, wielki kamulec. No i jest sygnał.
dziewięć pięć, no takie słabiutkie to. dziewięć pięć. Zawsze ciśnienie się podnosi, jak obok jakiegoś kamyczka jest sygnał, ale przypuszczam, że to jakiś pan żul siedział. <laughs> Zapewne jakiś trunek sobie popijał. No nie wiem, jakby pod kamieniem jest sygnał, ale taki strasznie na żelazo mi to bije. Co to jest? Kamień. A tu depozyt. Międzywojnia. <laughs> Marzenie ściętej głowy chyba. Nie wiem, jakieś kamienie tu czuję, co to. Zobaczymy, co teraz wykrywka pokazuje. Złom, jakiś złom. Ale tu jest sygnał jeszcze. dziewięć sześć. Też jakiś złom chyba, kurczę. Dobra, rozkopię, zobaczymy. Bo szkoda mi czasu. A się na darmo tylko zmachałem. <laughs> Bo sygnał był tu, tu, tam. I co? Taki gwoździk kuty. Stary gwoździk i kawałek jakiegoś naczynia. I to wszystko. I taki grzybek. No i co, słuchajcie, kończymy na dziś. Powiem wam szczerze, że jestem mile, <laughs> mile zaskoczony, bo teren mocno przechodzony, to zobaczcie, sporo jeszcze wyszło, ogólnie sporo gaciaków, guzików, sporo kulek, sporo plomb. Jest kilka ładnych boratynek, w sumie to dwie. Jeden piękny falsik. No i jedna piękna boratynka litewska. No to jest ten fals. Ciekawy. To jest na sto procent Liczman. Teraz go przemyłem. Tutaj jakby łódeczka, nie widać tego, ja spróbuję to jeszcze doczyścić, wrzucę wam fotę. Jest sreberko, jeden silbergrosz. To nie wiem, czy to jest na pewno do książki, ale też bardzo ładna rzecz. Medalik. Ta piękna koninka.
No i to pozostałe fanty. Kilka boratynek, trochę P R L-u. No zobaczcie, pierwszy raz tego P R L-ka na oczy widzę. pięćset złotych. Z jakimś żołnierzem doczyszczę. Jest Mickiewicz. No, tutaj grosik, Królestwo Polskie, Austro-Węgry. No i to pozostałe rzeczy. No i co? Myślę, że kurczę, kolejny wypad również, również tu wrócę. Tamten lasek, no powiem wam szczerze, coś koło piętnastu minut, cztery monety plus guzik. Tam jeszcze guzik wpadł chyba ten. Plus guzik i obrączka gołębia. To piętnaście minut w tamtym lasku, także czuję, że tam jakiś potencjał jest. <laughs> Dobra, tyle ode mnie. Ja jeszcze raz zapraszam e, tych, którzy nie widzieli, na konkursik do poprzedniego filmu. E, no i to wszystko ode mnie. Pozdrawiam was serdecznie, dziękuję za uwagę i do następnego.